Dzień dobry. Здравствуйте.
Krzysztofa Kononowicza.
Halo kolego, przeszkadzasz nam!
Co ja zrobiłem, uczyniłem dla was, wtedy powiecie.
Ale on nie słyszy nas.
Smutek pozwala nam uzdrowić się. Smutek mówi o tym, że żeby kontemplować, medytować, taką przestrzeń w sobie.
No właśnie.
Smutek nam daje taką przestrzeń w sobie, żeby mieć na to.
Popłakałem się.
Pięknie. To czyli się uwalnia ten smutek. Super. Okej. Pozwól sobie, bo to właśnie o tym to jest, żeby nie oceniać tych...
Bo wiem, że on może być tak. Chcę, żeby on żył.
Mhm.
No trzymaj to się. Widzicie, jak to jest.
Okej. Okej. To proszę, to dla ciebie hoponopono, żeby po prostu łatwiej ci się ten smutek uwalniał. Przepraszam, wybacz mi proszę, dziękuję, kocham cię.
Proszę Państwa, tak jak mówiłam, świętujemy Święto Niepodległości. Dzisiaj będzie bohaterem mężczyzna.
Ja wychowany z rodów Piłsudskich. On był marszałkiem polskim, rządził Polską.
Dobrze, panie Krzysztofie, ale na razie dziękujemy.
I powiem tak, z rodziny taty, rodzona córka, rodzona,
Oj, chyba panie Krzysztofie.
tak jak ty, przypuśćmy, Meksykanina.
Powstawania stanów zapalnych. I dlatego, jeżeli ktoś chce korzystać z tej kuracji doktora Horaka, to warto, żeby dokonał na wstępie, jeżeli tylko to jest możliwe, analizy na urządzeniu Omron. Dlaczego to proste urządzenie? Pana Krzysztofa poproszę o wyłączenie mikrofonu, bo pogłosy są. Pan Krzysztof Kononowicz, o wyłączenie mikrofonu. Poproszę. Więc o co chodzi? Chodzi nieprawidłowa kompozycja tkankowa ciała, to znaczy, że jest za mało mięśni w stosunku do tłuszczu. I pamiętajmy, że tłuszcz jest lekki, a mięśnie są cięższe. I czasami, i teraz chodzi o to, o ten balans, o tą równowagę między... Jeszcze raz bardzo przepraszam, lub Gabi, bardzo proszę o wyłączenie pana Krzysztofa Kononowicza.
Już wyłączam wszystkich, już.
Dobrze, bardzo dziękuję, <laughs> bo pogłosy są. A więc ja w tej chwili oczywiście
O.
Many, many minutes later.
Mikrofon włącz.
A właśnie, już jestem słyszalny?
Tak, tak.
Analizował w tej chwili tej całej karty badania, bo to no, warto to zrobić dokładnie z osobą, która już się zna na tym, trzeba stanąć na obron, trzeba oczywiście stwierdzić również, jakie jest pH, czyli przy pomocy pasków pH, a więc badamy pH porannego moczu i gdzie pH porannego moczu mówi o tym, co się dzieje w naszym ustroju, bo tutaj nie chodzi o zakwaszenie krwi, tylko zakwaszenie tak zwanych przestrzeni międzykomórkowych, czyli tak, którzy potrafią z własnego mieszkania zgromadzić śmieci i tak dalej, i tak dalej.
Super. Te zapachy.
I wtedy jest po prostu...
Najgorsze zapachy. Cholera jasna.
Jeszcze raz bardzo proszę, Panie Krzysztofie, proszę wyłączyć mikrofon.
Dobrze. Cholera.
Jest...
Na razie.
Coś powiecie ciekawego? Będziecie tak siedzieli na mnie patrzyli?
Ja wiem. No, ogółem chciałem was ogółem wszystkich przywitać i chciałem pokazać, bo to jest bardzo stary cmentarz katolicki i pokażę. I chciałem ogółem.
Neurolodzy mówią, że każdy następny atak, tak, to bardzo duży wpływ ma na jego układ nerwowy i jakby te ataki były zbyt często, to się skończy, wiadomo, zejściem. Tak? No nie mamy tylu pieniędzy, tak, żeby
Już zaczynasz? Już mam dosyć tego wysługiwania codziennie.
kliniczne, ale no, takich pojedynczych pacjentach to trzeba po prostu próbować.
Nie masz pomocnika!
testować, Nie ma żadnego.
Chciałbyś sobie siedzieć, jeść, wszystko robić, wszystko mieć, a nic nie robić.
Także można sobie coś takiego na pacjentach w bezpieczny sposób.
Dlaczego niektórzy nie mogą odnaleźć się tutaj w tym społeczeństwie? Dlaczego oni wracają?
Dzień dobry.
Dzień dobry. Здравствуйте.
Все хорошо.
Всего хорошего для вас. Obchodzicie Nowy год. С Новым годом желаю для вас здоровья, счастья, всего помощности, девушек много, красивых девушек для кавалеров, żeby było zgoda pomiędzy wami, żeby u chaci dla was, dla macierów, dla baćków żałają, siostrów, bratów, wszystkich żałają dla was.
Nie rozumiem, czy mogę kontynuować, jeżeli pan coś mówi.
Zdrowia, szczęścia, pomocności, sała, ługu żałają, dzienszok, wodki żałają mnogo, samogonu, bo wy lubicie pić. No всего, что sobie u życiu pragniecie, żałają. I z całego serca życzę wam, ażeby To dla was wsio spełniło się. Z Bogiem.
Przepraszam, pani może kontynuować.
Moja prośba, jeżeli jeszcze tego nie zrobiłeś, napisz 10 swoich marzeń, które chcesz dzięki MLM-owi zrealizować. 10 twoich marzeń. Chcemy je poznać. Chcemy, żebyś nam o tym opowiadał, żebyśmy ci pomogli troszeczkę tutaj może coś skorygować, podpowiedzieć, ile to ci zabierze czasu, jaką robotę trzeba wykonać.
I się zdziwicie się, że każdy zajdzie do banku swego, do konta, powie, proszę mnie wypłacić. A kasjerka w banku, tak jest, panie, masz pan tyle i tyle na koncie pieniążków. Pan się, albo pani zajdzie, proszę mnie wypłacić. Pani ma tyle i tyle na koncie, a pani powie, nie, no niemożliwe, pokaż pani dla mnie.
Dokładnie o to chodzi. Dobrze, Krzysztof, przepraszam, potem...
Odwróć pani komputer. Odwróćcie komputer, proszę bardzo, to pani jest saldo w banku
Krzysztof! Halo!
Krzysztof, żyjemy w takich czasach, że już nie ma pani do wydawania pieniędzy, jest maszyna.
i proszę bardzo, ma pani tyle, tyle na koncie. Ile pani chce pobrać? A pani, no nie wierzę, do męża leci, a mąż, ja też tyle mam, jeszcze więcej mam od ciebie.
Poczekajcie, stop, stop, stop. Krzysztof, przepraszam, pozwól, że ja skończę i porozmawiamy potem.
Co?
A po drugie, w bankach pieniędzy już nie mają.
Pokaż.
Dobra, przepraszam, słuchajcie, ja wyłączyłem Krzysztofa, bo mnie rozpraszał.
I nie będziecie wiedzieć, jaki to plan nawet, że każdy naród, Polak, będzie miał na koncie bogactwo, że zajedziecie, tak jak wspomniałem, do
Ja to, co wam przygotowałem, a potem będziemy sobie mogli porozmawiać. Krzysztof kompletnie mnie nie słucha, więc przepraszam najmocniej, ale musiałem wyciszyć. Wracając do tematów, moi drodzy.
10 minutes later.
Pieniądze i czas nie stanowią problemu. 10 marzeń, które muszę w życiu zrealizować.
Na lewecie ma przyjechać. A prezes, tak jest pani. Kierowniku, ten i ten samochód sprzedany.
Przepraszam, kto włączył mikrofon?
Na lewetę wieść, po taki, taki adres do Białegostoku.
Bo Krzysztof prawdopodobnie... Od kogo jest Krzysztof?
I pakują na lewetę i wsio, ja jedzie.
Powiedzcie, proszę.
I pani, czy pan, czy pani, czy pani mąż, czy pani ma prawo jazdy w domu?
Przepraszam, od kogo jest Krzysztof?
Ej, to jest Kononowicz.
Siada i kieruje eleganckim samochodem.
Skąd on się tu wziął? Stasiu.
Ja nie mam pojęcia.
I jeden przed jednym będzie. Ja mam też taki sam.
I nie mogę go wyciszyć, słuchajcie.
Ja mam też taki sam.
To jest jakiś wirus, coś chodzi.
Ja mam też taki sam. Kto to stworzył dla nas? Nie wiadomo.
Nie wiem, nie znam człowieka.
Nie, ja nie będę mówić, że to ja.
Kim on jest?
Nie. Niech ludzie domyślają się, kto to stworzył, kto to zrobił, kto to uczynił, kto to robi dla was.
No on jest z telewizji, Kononowicz.
A wtedy wszyscy, jak się dowiecie się,
A Boguś, jesteś z nami?
Halo kolego, przeszkadzasz nam!
co ja zrobiłem, uczyniłem dla was, wtedy powiecie,
Fredzia, ale on nie słyszy nas.
Ktoś jest tutaj nieprawnie albo nie wiem, jakby to powiedzieć.
powiesz, my takiej kiełbasy nie chcemy. Przypuśćmy, no takie przykład daję.
Moi drodzy, zróbmy tak. Proszę, wylogujcie się wszyscy i zalogujcie raz jeszcze.
1000 złotych, dam 1500
Dobrze?
Dobra, wchodzimy jeszcze
za jego.
Słyszycie mnie wszyscy?
raz.
A rolnik,
Okej.
Wylogujcie się wszyscy,
ile? 1500?
A jaki jest link?
wylogujemy się po raz kolejny, bo stało się coś, czego kompletnie nie rozumiem.
A jaki będzie link?
Czekajcie, poczekajcie, poczekajcie, wypadł, moment, moment.
Ten sam.
Poczekajcie, zostańcie jeszcze. Nie wiem, ktoś tutaj nam robi jakiś, kurczę, halo.
Przeszkadza nam.
Przeszkadza. On w ogóle, słuchaj, on nie wiem,
Nie słucha w ogóle, co ty mówisz.
bo on mnie nie słyszy prawdopodobnie.
On
Fredzia, to jest ktoś nam robi psikusa, jakiegoś wirusa nam pewnie wrzucił. Ja myślałem, że ten człowiek ma coś do powiedzenia, to on po prostu jakiś... Raz, że jest pijany, to widać.
Może pijany nie, tylko...
Kompletnie nie wiem.
Pijany.
Kononowicz, ale tam jakieś ruskie nazwisko się pod spodem pojawiło.
No podpisać to się możesz po swojemu, nie?
Po rosyjsku podpisane Kononowicz.
Tak, ale kurde, no masakra.
Słuchajcie, pierwszy raz mamy coś takiego.
No.
Tak.
Pierwszy raz się zdarzyło.
Od początku nie mieliśmy takiego wariactwa. Już mieliśmy różnych pajaców tutaj, ale czegoś takiego jeszcze nie było.
<laughs>
Many, many minutes later.
Ja ogółem chcę powiedzieć wam dobranoc i tutaj nie żadne radio, ani nic, po prostu z YouTube to wszystko. I po prostu mamy dwie eleganckie kobiety, które odwiedziły, chcą.
Słuchajcie, ja nie mogę wyciszyć
I po prostu ja sobie palę, nie jestem żadnym alkoholikiem.
Stasiu, To ktoś złośliwie to robi.
Tak.
Bo YouTube'a mówi, że muzyki nie można puszczać, bo to jest po prostu z YouTube takiej. O.
To wyłączamy się wszyscy? To nie jest wirus, to ktoś złośliwie.
I dobranoc wam wszystkim życzę.
Przyznaję się, to ja byłem, przepraszam. Nie no, żartuję.
<laughs>
Donosić na ciebie chcę, donosić na innych też i moje donosy pójdą na twój krew.